trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dziesiątej trzydzieści w Zespole Szkół Samochodowych we Włocławku odbyło się podsumowanie naboru do szkół ponadpodstawowych z terenu miasta Włocławek. Uczestniczyli w nim dyrektorzy szkół oraz przedstawiciele Urzędu Miasta Włocławek jako organu prowadzącego. Urząd Miasta reprezentowali prezydent miasta Włocławek pan doktor Marek Wojtkowski, zastępca prezydenta pani Monika Jabłońska, pani Anna Piętka, dyrektor Wydziału Edukacji, pani Olga Wójkowska, kierownik referatu obsługi szkół i placówek Wydziału Edukacji oraz pan Piotr Seklecki, inspektor do spraw informatyzacji.
Ten nabór do szkół ponadpodstawowych czy szkół średnich jest satysfakcjonujący. Myślę, że to jest efekt też no, ostatnich informacji, które przekazywaliśmy również w mediach, że matury w naszych włocławskich liceach i technikach poszły bardzo dobrze, powyżej średniej krajowej, minimalnie co prawda, ale zawsze powyżej. Ponadto te wyniki były o ponad pięć procent lepsze, mówię o zdawalności, niż w ubiegłym roku. To jest ogromna satysfakcja dla samorządu i ogromne podziękowania przede wszystkim dla całego środowiska edukacyjnego, przede wszystkim dla państwa dyrektorów, nauczycieli, ale także i uczniów i rodziców, bo ja przypomnę, że te matury, którzy zdawali uczniowie w tym roku, przygotowywali się do tych matur jeszcze w okresie pandemii, czyli okresie bardzo trudnym, nauki hybrydowej, nauki zdalnej. Także z tego punktu widzenia bardzo się cieszę i będziemy za chwilkę rozmawiać o naborze, który na początku wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Podsumowanie naboru odbyło się z wykorzystaniem platformy firmy Wulkan, którą reprezentowała pani Karolina Jadomska, szkoleniowiec oraz osoba odpowiedzialna za prowadzenie spotkania.
Wszystkie szkoły uczestniczą w rekrutacji elektronicznej. Myślę, że nasz program pomoże sukcesywnie rozłożyć wszystkich kandydatów pomiędzy swoje wybory, pomiędzy szkoły ponadpodstawowe. Życzę samych sukcesów i pozytywnych wyników dla, dla osób, które w tym roku startowały i mam nadzieję, że dostaną się do swoich wymarzonych szkół. Nasz system będzie w tym wspomagał.
Całość polegała na przydzieleniu kandydatów do poszczególnych oddziałów w ramach losowania przy uwzględnieniu ich preferencji dotyczących wyboru szkoły i uzyskanej liczby punktów z ocen oraz egzaminów ósmoklasisty. Ogłoszenie list przyjętych nastąpi osiemnastego lipca o godzinie dwunastej w macierzystych szkołach.